Siema wszystkim, z tej strony Arkadikuss. Dzięki, że wzięliście udział w konkursie i zgodnie z obietnicą dzisiaj wyniki. Mam tutaj słoik przygotowany. W tym słoiku znajdują się nazwy użytkowników, adresy mailowe, wszystkich tych, którzy poprawnie udzielili odpowiedzi. Oczywiście poprawna odpowiedź to piłka kopana. Wpłynęło czterdzieści zgłoszeń do konkursu, trzydzieści sześć odpowiedzi było poprawnych, cztery niepoprawne. No i teraz wielka chwila, czyli losowanie dwóch kodów. Jeszcze zamerdamy, żeby było uczciwie. No i zobaczymy, kto będzie pierwszy kod. To jest Feru Reprodukcja, czyli Piotrek. Tak się Piotrek podpisał konkretnie. Nie wiem, czy tutaj będzie, będzie widać, bo to nagrywa kartofel, jak widzicie. I tutaj pierwsze gratulacje i czas... Domcia mi pomaga i się tam uśmiecha. Czas na drugiego zwycięzcę i to będzie... <laughs> Kolejny ciekawy podpis. Kabel od pilota. <laughs> To jest drugi zwycięzca. Gratuluję i zapraszam na kolejne konkursy. Mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. Niedługo na kanale trzy tysiące subów. Mam nadzieję, że do wygrania będzie już być może coś rzeczowego. A póki co gratulacje jeszcze raz dla kabla od pilota i e, <laughs> reprodukcja, czyli Piotrek. Musicie wybaczyć, Domci nagrywa mnie po raz pierwszy. E, I cóż, jeszcze raz dzięki wielkie.